Hej kochani, to znowu ja. Jestem w drodze do Głuchołaz, ale jak widzę z daleka coś pięknego, to ja muszę skręcić i zobaczyć, co to. Kochani, przepiękne pole słoneczników, ale to cudne pole słoneczników. Tam jest jeszcze jedno. Kochani, kwitnie. Świeżo niedawno musiało być posiane, znaczy się niedawno. Na pewno to są poplony. I kochani, powiem Wam szczerze, są też pszczoły, pojedyncze sztuki. Gdzieś tutaj, popatrzcie się, jak pozyskuje pyłek. Gdzieś tutaj była następna. No wygląda, o tutaj właśnie, tutaj, bo wiecie, jak ja na żywo patrzę, to mi jest łatwiej zobaczyć. Zobaczcie, już ma umorusaną całą głowę tam od góry w pyłku. Tutaj następna przyleciała. I kochani, temat poplonów. Jest to naprawdę bardzo potrzebne, żeby pszczoły miały różnorodny pyłek. Ale niestety w tych czasach takie późne poplony, czyli prawie już listopadowe, bo to będzie jeszcze kwitło w listopadzie, powoduje, że część matek podejmuje czerwienie, że pszczoły pobudzają właśnie poprzez dostęp do świeżego pyłku matki do czerwienia. Tutaj nieraz słyszę komentarze, bo matki mi czerwią, co robić? Wyjmij pierzgę. Kochani, nic nam nie da wyciąganie pierzgi z ula, kiedy będziemy mieć dostęp do świeżego pyłku, bo przecież wiemy, że to właśnie dostęp do świeżego pyłku, dużego, dużo, dużo, dużo pyłku, którego jest ciągle coraz więcej, powoduje to, że pszczoły podejmują się właśnie wysiłku wychowywania następnych pokoleń. Kiedy mamy, kochani, największy boom na wiosnę? Kiedy kwitnie iwa. Wtedy mamy dostęp, duży, duży dostęp do świeżego pyłku i właśnie wtedy rozpoczyna się największe czerwienie. I to jest dokładnie to samo. Zobaczcie, tu jest na pewno kilka hektarów tego słonecznika. Tam jest pole, tam jest pole, bo ja tutaj jadę kawałek, wiecie, ja szukam, bo tu jest remont. <laughs> Musiałam znaleźć jakąś polną drogę, którą wolno tutaj dojechać. Więc warto, ale musimy też obserwować. Pamiętajcie, kochani, żeby być dobrym pszczelarzem, przede wszystkim trzeba być obserwatorem, trzeba poznać pszczoły, trzeba zaglądnąć do nich, trzeba się nie bać tego, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. Popatrzcie się, jaki jest piękny, no cudny, piękny, aż by się chciało bukiet kwiatów wziąć z tego pola. Kochani, nie mój, oczywiście, że nie wezmę, ale aż by się chciało. Ale obserwujcie, kochani, co się dzieje. Część matek faktycznie utnie czerwienie i nie będzie Wam czerwiła, ale te, które mają skłonność do czerwienia, które są wcześniejszymi matkami wiosennymi, które startują na wcześniejsze pożytki, one bardzo chętnie podejmą czerwienie. To samo jest, kochani, kiedy będziecie wypuszczać pszczoły matki z izolatorów, czyli jeżeli jeszcze przeliczyliście w październiku pszczoły i teraz macie pogodę, a ja sobie wypuszczę matki z izolatorów. Kochani, one bardzo szybko podejmą intensywne czerwienie ze względu na to, że mają dostęp do pyłku. Najlepiej wypuszczać matki jesienią z izolatorów w momencie, kiedy przyjdzie silny przymrozek i skosi nam już wszystkie poplony. Nie będzie dostępu do świeżego pyłku. Wtedy będziemy wiedzieć, że matki są ograniczone. W tym momencie też nie ocieplamy gniazda, kochani, bo matkę wypuściliśmy tam, żeby było wszystko w porządku. Nie, kochani, nie wypuszczamy takiej matki.
Jak jest świeży pyłek, a jak wypuścicie, bo oczywiście możecie, jak wypuścicie, to pamiętajcie, chłodzimy gniazda, czyli otwieramy albo szufladę, dół, górę zamykamy, otwieramy więcej wentylacji u góry, tak żeby troszeczkę ograniczyć ten rozwój, żeby im było chłodno, żeby nie chciały bardzo się rozmnażać i wtedy dopiero ocieplamy, jak przyjdą pierwsze większe chłody, no to wtedy przymykamy wentylację, żeby była ułożona tak jak należy, żeby tam w przeciągu w zimie nie było, bo pamiętajcie, przeciąg nie jest wskazany u pszczół, bo one nie lubią wilgoci, nie lubią zimna. Mówimy, że zimno pszczołom nie szkodzi, że one sobie dadzą radę, szkodzi wilgoć. Nieprawda, szkodzi wilgoć, szkodzi zimno, kochani. Z zimnem sobie bardziej poradzą, zacieśnią ten kłąb, ale potrzebują dużo więcej wtedy pokarmu do zużycia. Pamiętajcie, że w tym momencie inaczej wygląda zużycie pokarmu niż to, które mamy prawidłowo w zimowli w listopadzie, które jest przewidziane do zużycia. Dlaczego? Ponieważ pszczoły jeszcze nie zawiązały kłębów zimowych. One normalnie funkcjonują. Jeżeli pszczoły nie mają zawiązanych kłębów zimowych, to musimy mieć na uwadze, że będzie zwiększona podaż pokarmu. Dlaczego? Bo one sprzątają, one wylatują z ula. Za każdym razem, kiedy wychodzi lot, przecież one muszą wziąć troszeczkę miodu, trochę pokarmu po to, żeby wrócić do tego ula. Więc nie liczmy na to, że tam będzie tyle, co zawsze, że mówimy w grudniu, a kilo, 2 kilo pokarmu jest zużywanych. Nie, kochani, tu mogą dochodzić naprawdę do kilku kilogramów i tego pokarmu na przedwiośniu Wam później może braknąć. Pomimo tego, czy macie matki izolowane, czy macie matki nieizolowane, będzie zwiększony ubytek pokarmu przy takiej pogodzie. A że matki, pszczoły, przepraszam, <laughs> pszczoły latają, no to kochani, matki podejmą czerwienie. Uwierzcie mi, podejmą. A wygląda to cudnie. O, motyla nie zauważyłam, patrzyłam w drugą stronę. Cudnie wygląda. Jejku, powiem wam, no jak tu jechać, jak tu takie coś jest pięknego. No jak tu jechać, tu by się kafełka chciało wypić, wiecie, ciastełko, kafejka, normalnie siedzieć i opalać się, no cała radość, no po prostu bajka. Kochani, dla was wszystkich i dla moich kochanych córów bukiet słoneczników wam przesyłam. Ze względu na to, że nie za bardzo mogę go urwać, no to czekajcie, będę tak, że to ode mnie. Kochani, bukiet słoneczników od was. <laughs> Nie od was, ode mnie. <laughs> Dobra, od was też przyjmuję. <laughs> A niech mi tam se dostanę sama, no nie, jak nie chcecie mi przynieść, to sobie sama nazrywałam. <laughs> A ludzie, jak się człowiekowi nieraz pomyli coś, jak powie, prawda? Więc sprawdzajcie mnie, bo ja też się mogę pomylić. Czekajcie, bo tam rolnik, ten, ja mam nadzieję, że on wie, że ja jestem tu nieszkodliwym człowiekiem, że ja tylko tak sobie chodzę i ja tu z pszczelarzami gwarzę przez monitor telefonu. <laughs> Mój samochód za chwilę odjedzie. Wiecie, ja muszę jechać, ja naprawdę muszę jechać. Ja naprawdę muszę jechać, ale jak tu jechać? Patrzcie się, jak pięknie. Chcę zobaczyć jeszcze tutaj ciepło. Do słońca jest naprawdę bardzo ciepło. Bardzo, bardzo, bardzo. Tutaj następna jakaś taka przyleciała.
No jest ich tak naprawdę pojedynczo, ale tak jakby się popatrzył, to co jakiś kwiat jest następna pszczoła, więc zbierają, zbierają pyłeczek pięknie, więc no będą matki czerwić, kochani. Jak macie braki pokarmu, to pamiętajcie, w tym momencie syropem cukrowym już nie karmimy, tylko jakbyście musieli, to inwertem, a jak nie, jak wiecie, że macie problem, nie możecie kupić pokarmu, różną mamy sytuację. Kochani, tutaj patrzmy na to, że nie każdy ma fortunę w domu i nie każdy może sobie pozwolić mieć nie wiadomo czego i ile. I mielibyście trochę mało pokarmu i już jesteście świadomi w tym momencie, że tego pokarmu może braknąć do wiosny, na wiosnę mogą być braki, to pamiętajcie, że jak przyjdzie styczeń, w ogóle przez zimę, tak raz w tygodniu przejdźcie przez pasiekę, posłuchajcie, czy tam jest w tym ulu wszystko w porządku, czy jest cicho, ale jakby się coś tam was niepokoiło i to byłby już właśnie styczeń, no to kochani, pamiętajcie wtedy ciasto, tylko nie dajemy ciasta z pyłkiem w styczniu, bo będą sobie przepełniać jelita. Dajemy tylko i wyłącznie, kochani, wtedy ciasto cukrowe, po to, żeby przetrwały nam ten okres głodu. Jeśli mają pokarm, nie podajemy. Jeśli nie mają, to jednym z ratunkiem jest właśnie ratowanie ciastem cukrowym. Ewentualnie też możecie dać ramkę z pokarmem, ale to to samo, co byście teraz zrobili korektę, czyli wyciągacie sobie ramkę pustą, w to miejsce wkładacie ramkę z pokarmem. Jeśli nie macie, teraz nie dajemy ciasta, kochani. Teraz inwert zagrzany w domu, taki, żeby był letni i nie dajemy go na noc, tak żeby było zimno i one nie pobiorą. Spróbujmy go dać do gniazda, tak żeby to było na przykład w podkarmiarce ramkowej, ale w gnieździe podane i niedużej ilości sprawdzić, czy może Wam przeniosą. Ale w większości bądźcie przygotowani na przedwiośnie. Jak przyjdą większe mrozy, kochani, i to będzie już końcówka grudnia, ocieplijcie powałki. Dlaczego? Bo żeby właśnie tego pokarmu było troszeczkę mniej spożywane, bo żeby tak bardzo nie grzały. A dwa, że jakby czasem brakowało, a gdzieś pokarm byłby na bocznych ramkach, to żeby potem pokarm sobie mogły jakoś tam dostać się, zanim wy dojdziecie i zrobicie. W tym momencie chłodzimy gniazda, żeby matki ograniczyć w czerwieniu, żeby nie czerwiły, ponieważ naprawdę potrafią zjeść bardzo duże ilości przy czerwieniu. Pamiętajcie, że pociechy jedzą, a jak jest w nocy zimno lub przymrozek, słyszałam, że gdzieś tam przy Bieszczadach -6, to pamiętajcie, tam gdzie jest czerw ma być 35, 34,5, 35 stopni. To, kochani, jest 40 stopni różnicy, a trzeba tą energię zrobić własnymi ciałami, więc podaż pokarmu będzie bardzo duża. Pobór, pobór. No i tyle. Pokazałam Wam, bukiet kwiatów Wam przesłałam. Narzekałam, pięknie jest, no. Jedziemy dalej. Później Wam zrobię transmisję z Głuchołaz. Będę u pana Franciszka. Miłego.